Cześć, jestem Czerebny, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak A I wpłynie na świat, na świat seriali, na kreskówki, na parodie, takie gadanie od rzeczy. No to co, zaczynamy. Dobra, to tak, czym jest A I? Sztuczna inteligencja, jak zwał, tak zwał. Krótko mówiąc, jak macie kalkulator, to on wam używa czegoś takiego jak algorytm, żeby wam coś obliczyć. Tak samo A I używa setek tysięcy algorytmów, aby zrobić coś, co przypomina odpowiedź na temat, o który zapytaliśmy. Tyle, że zamiast serii jedynek albo xów i y jak w kalkulatorze, A I używa danych, takich jakby próbek, małych kawałeczków, których używa do tego, aby ocenić, co powinno, a czego nie powinno użyć się, żeby zrobić jak najbardziej pasującą odpowiedź do zapytania. To bardzo nijaka definicja, ale mniej więcej starczy na potrzeby tego odcinka, bo miało być o tym, jak się go używa, a nie jak działa. A więc tak, A I, jak mówiłem, używa algorytmów matematycznych, więc oprócz zastosowań pokroju weź no napisz mi coś tam, to na przykład można go użyć do stworzenia deepfake'a wypowiedzi prezydenta Trumpa, mówiącego, że kocha on Doritos po tym, jak był na randce z Hitlerem, albo przeróbek pokroju Stalina śpiewającego gaz, gaz, gaz. No i właśnie, A I może też ułatwić pracę tłumaczy, bo może się przekopać przez cały scenariusz filmu i go przetłumaczyć dokładniej od tłumacza Google. Ale to zależy od modelu. Nie wchodząc w szczegóły, A I można też użyć do parodii, bo obecne modele robią lepszą robotę od słynnej Iwony, która już jest bardzo leciwym modelem. Żeby nie było, A I, aby było w stanie robić dobrą robotę jako lektor, potrzebuje bardzo dużej ilości danych, więc osoby, które dużo się wypowiadają, są idealne do deepfake'ów. Już naprawdę nieraz widziałem jakiegoś śpiewającego Hitlera albo wyklinającego Kaczora Donalda, ale po prostu stało się to popularne. W skrócie to każda osoba wypowiada głoski oraz sylaby trochę inaczej. To też bardzo nijaka definicja, ale w skrócie potrzeba godzin materiału, aby mieć bardzo dobry deepfake i w miarę rozbudowany model A I. No dobra, ale jak na razie mówiłem tylko o parodiowaniu albo jakichś prostych przykładach, więc napomknę na starą już dramę, która przeszła w miarę bez echa, o tym, jak pewne studio pracujące dla Netflixa zbierało próbki głosu aktorów do voice trainingu modeli A I. Temat tego artykułu, co ciekawe, przeszedł bez echa, ale cóż, to w miarę da radę zrozumieć, gdyż obecne modele wymagają tony, ale to tony materiału, aby móc pracować i dobrze odwzorować czyjś głos, zwłaszcza w zastosowaniu filmowym. Ale na przykład obecne modele możemy powiedzieć, że radzą sobie w miarę okej w kwestii robienia napisów dla filmów. Na przykładzie teraz YouTube Shorts istnieje wiele kanałów, często shortsowych w stu procentach robionych przez A I. Może nie w Polsce, ale uwierzcie, są takie kanały. Każdy przynajmniej raz musiał się spotkać z shortsem, gdzie głos jest monotoniczny i bardzo sztuczny oraz ma zdjęcia z Adobe Clouda. Tak, takie materiały są niemal w stu procentach robione przez A I. Mówię niemal, bo człowiek dalej musi korygować pierdoły typu napisy albo kazać A I wygenerować od początku wypowiedź, bo brzmi ona aż zbyt sztucznie. Dobra, dajmy tutaj na przykład Family Guy'a albo Simpsonów z podłożonymi napisami. Co ciekawe, tak, większość takich pierdół jest w stu procentach automatyzowana przez sztuczną inteligencję. Poradzi sobie po prostu dobrze z takim zadaniem. Czy A I zastąpi aktorów w filmach i serialach? Jak studio ma na to budżet jak Disney, to jasne, bo sobie mogą na to pozwolić, ale w mniejszych produkcjach to po prostu nie przejdzie. To nie będzie po prostu opłacalne. To tak jak pierniczenie, że A I zastąpi programistów. No fakt, może ich zastąpić w jakichś głupich zadaniach, ale póki co obecne modele ledwo sobie radzą z dłuższymi, bardziej skomplikowanymi zdaniami. Więc no sami rozumiecie. Ale co z kreskówkami i innymi animowanymi tworami? Tutaj sprawa już wygląda trochę inaczej, bo A I już się używa do tłumaczenia, więc tutaj możliwości nie są wykluczone, że jak utrzymanie dużych modeli będzie ciut tańsze niż teraz, to może zastąpi voice aktorów w kreskówkach, ale to już stoi pod znakiem zapytania. Dobra, a teraz według mnie trochę śmieszne pytanie, czy A I przejmie świat? Detroit ani Terminator za dobrymi przykładami buntu maszyn nie są w dzisiejszych czasach. Krótko mówiąc, na przestrzeni lat bez jakiegoś gigantycznego przeskoku technologii maszyny nas wszystkich z pracy nie wyrzucą, bo są po prostu na to zbyt głupie w aspektach motorycznych oraz poznawczych. Dla tych, co nie rozumieją, jak widzimy czerwony kwadrat, to dla nas jest to czerwony kwadrat, ale dla komputera też to jest czerwony kwadrat. Ale nie przez intuicję, ale przez to, że my jako ludzie daliśmy mu te dane, dzięki którym on wie, że to jest kwadrat i że jest on koloru czerwonego. Dobrym argumentem też będzie to, że wiele modeli A I teraz jest uczone na bazie praktycznie całego internetu i to, że jak się to zsumuje z danymi treningowymi, no to Skynet, koniec świata nadchodzi, et cetera. Problem jest taki z tym, że A I już od dwa tysiące dwudziestego trzeciego przekopało się przez cały istniejący internet. No i cóż, ja na przykład bomb atomowych za oknem nie widziałem, więc no mimo, że robot z wczesną sztuczną inteligencją obiecał, że zniszczy ludzkość, to za bardzo mu się nie śpieszy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, trochę inny format, taki trochę bardziej podcastowy. Może będziemy robić tego więcej, nie wiem. Dajcie znać, czy wam się podoba coś takiego, zostawcie łapkę, suba, trzymajcie się i cześć!